Coś ci tu wisi, Dżanetka. No nie wiem, smark, gil. Ty znowu chora jesteś, ja ci muszę ten prasowany czosnek w tabletkach kupić. Masz. To jest kolczyk. Co to jest? Dżaneta, proszę tu podejść do mnie. Natychmiast! Wyciągaj mi tą kupę żelastwa z nosa, bo mnie trafi zaraz. Pójdę do garażu, wezmę kombinerki od ojca i sama ci to wyciągnę. Nie, ja tak wyrażam siebie i nie możesz mi tego zabronić. Za piętnaście minut wychodzimy. Masz być ubrana w kurtce przy drzwiach. Gotowa jesteś? Wychodzimy? Ale co ty robisz? Nie rozumiem. Mamo, ściągnij to, bo nigdzie z tobą nie pójdę. Ty też, głupku. No nie musisz. Mamo, no ale obiecałaś mi te nowe R... Twoja decyzja. Co się cieszysz, mamin synku? Siary mi robicie. Siebie wyrażam. To jak, Dżanetka, jedziesz z nami na to pastwisko? Y, Do sklepu znaczy?